Cześć moi drodzy, dzisiaj Wam pokażę, jak samodzielnie możecie zrobić sobie instalację fotowoltaiczną. To jest taki filmik dla widzów, żebyście po prostu pewne rzeczy sobie zrozumieli, jak to wykonać, jak zrobić coś dobrze. Pierwszą sprawą jest to, że musimy mieć jakiś projekt. Jak nie mamy projektu, no to znaczy, że musimy się jakoś dogadać z tymi, co no dają nam robotę, żeby to ogarniać, tak? No bo ktoś powinien zrobić ten projekt tak naprawdę. My względem tego projektu powinniśmy wykonać po prostu całą tą instalację. Ktoś wyliczył, przeliczył, sprawdził zacienienia różnego rodzaju, od kominów, wygłuszy, różnych altanek, innych budynków, innych drzew i już. Więc to jest podstawa, tak? No ja tak zostałem nauczony, że bez projektu też zrobię, ale też potrzebuję trochę czasu, żeby po prostu ogarnąć i zobaczyć, czy coś czegoś nie będzie zacieniać, tak? To jest jak w każdej pracy. Musisz po prostu poświęcić więcej czasu, stracić swoją po prostu roboczą godzinę, tak? Więc musicie zadać sobie pytanie, tak? A i pamiętajcie, że jeżeli filmik Wam się spodobał, to łapeczka w górę, subskrypcja i komentarzyk i wszystko, co jest z tym związane. Ziomeczek, uspokój się. E, dobrze, teraz Wam coś pokażę. Taki daszek. To jest południowy wschód. Tutaj mamy taki dach. Oczywiście. E, zgodnie z tym, co zostało zaprojektowane tutaj, to mamy zrobić tam będzie od górnego rogu w lewą stronę przesuwając się dwa panele, potem dwa panele w dół i po całej tu długości. Tak sobie to projektant tutaj zażyczył, wyliczył, przeliczył, że od tego komina, co tu będzie, będzie zacienienie, jak będzie sobie wędrować, to nie będzie dużego spadku. Z tego względu, że ten komin prawdopodobnie, jeżeli zostanie zamontowana pompa ciepła, to zostanie zlikwidowany, bo tak też można zrobić, że zlikwidować komin i w tym momencie ten kominek, co jest tutaj, nie powoduje nam zacienienia. To są, to, to jest tak naprawdę taka głupotka, malutkie, to jest dosłownie tyci tyci. No ale to są podstawy, które po prostu kwalifikują Cię do każdej roboty, którą wykonujesz. Sumienność, rzetelność i wszystko, co jest z tym związane. W mniejszym, większym stopniu, w zależności od dnia, zaangażowania i wszystkiego. Dlatego już coś tam sobie wiecie, jak do roboty podejść. Teraz Wam pokażę, jak to idzie w kolejnym etapie. Czyli musimy wejść sobie na daszek i zobaczyć, co to tam jest, jak to wygląda. Więc chodźcie, zobaczycie. Moi drodzy, jesteśmy na drabinie, jesteśmy już na tym prawie daszku. No to co trzeba zrobić? Trzeba sobie zerknąć na ten dach, jak on wygląda. Czyli patrzymy sobie, czy nie ma jakichś uszkodzeń, czy coś się tu nie wydarzyło. Jak to tak naprawdę wszystko wygląda. Jeżeli jest wszystko w porządku, robimy sobie zdjęcia przed i zdjęcia po. Ja tu widzę, że ten daszek jest troszeczkę pozapadany i tym podobne sprawki. No ale to jest takie mniejsza z tym, to sobie postaramy wyrównać.
Teraz, aby sprawdzić, gdzie idą belki, krokwie, cokolwiek takiego, każdy monter, taki, no, który podchodzi do roboty, że nie chce dwa razy przyjeżdżać, cokolwiek takiego, chce, żeby to dobrze leżało, musi odkręcić farmery. Tak, aby można było całą blachę podnieść. No ja coś takiego już zrobiłem, troszeczkę przed, żeby nie było. I teraz tak, podginając sobie blachę, mamy miejsce, gdzie jest ta cała belka. Bierzemy sobie, moi drodzy, <laughs> białą, żółtą, jakikolwiek kolor chcecie. I znaczymy sobie to. Bierzemy, patrzymy się na wprost, ustawiamy się, żeby nie było przekłamania i przeciągamy sobie taką kreskę. Patrzymy, czy ta kreska się pokrywa z tym, co mamy. I oprócz tego, że coś takiego robimy, to to jak kolega Mariusz czasami mówi, weź no i no pomacaj, co tam masz. No to bierzemy i macamy i patrzymy sobie tutaj. Zobacz to sobie, jak mamy to. Sobie macamy, w którym miejscu, jak ona jest nabita. Ile ona tu wychodzi i już. O, ona jest tutaj, czyli mamy z dwa centymetry z jednej, dwa centymetry z drugiej. To jest czterdziestka. czterdzieści na czterdzieści nabite, czyli z tej strony i z tej strony. I wiemy teraz, że mamy możliwość sprawdzenia tego tu wszystkiego, tak? Sprawdzimy sobie, oznaczymy już. Ja standardowo robię tak, że mamy szpilki dwudziestki piątki, tak? Czyli jak będzie szpilka dwudziestka piątka, cztery centymetry łata, kontrłata, plus do tego belka. No. Tak? No to dobrze. Tak już wiecie, jak to zrobić, no to już macie jakieś takie predyspozycje do tego, że tu widzimy, gdzie jest. No coś koło tego. E, jeszcze piankę trzeba założyć na drabinę. O. I teraz ktoś powie, a czemu nie będziesz wiercić tu albo tu, tylko będziesz tu wiercić i będziesz tam doszczelniać. Z tego względu, że jeżeli zrobisz jak najwięcej konstrukcji w belkę, to śpisz sobie spokojnie. Nie wiadomo, co się stanie, to w tym miejscu, wkręcając się, nawiercając, montując szpilkę dwugwintową, śpisz spokojnie.
Są ludzie, którzy mówią, że można sobie w łatę, w łatę i to trzyma. No tak, to będzie trzymać do jakiegoś tam dłuższego czasu, nawet może całą kadencję to wytrzymać, ale znajdą się dachy, gdzie to po prostu nie wytrzyma. Ja wychodzę z założenia, co zawsze to jest takie moje założenie, gdzie zostałem tak nauczony i to sobie po prostu powielam to wszystko, całą tą swoją wiedzę, tysiąc razy każdego uczę. To, że stracisz godzinę czasu, czy półtorej na otwarcie dachu, z dołu, zaznaczenie, z góry, że stracisz ten czas, to po pierwsze tak. Ty jako wykonawca robisz coś dobrze. Ty jako osoba myśląca robisz coś dobrze. I tak możesz sobie mówić, co zrobiłeś dobrze i już. Oczywiście minusem tego wszystkiego będzie to, że ty zrobisz coś dłużej, że musisz poświęcić ileś czasu, że będziesz musiał dłużej zostać na tej instalacji i będą ci się zbierać takie za i przeciw. Ale w całokształcie, jeżeli chcesz mieć zawsze taką buźkę u klienta, że klient będzie zadowolony z tego, co zrobiłeś i co obiecałeś, jeżeli jesteś takim człowiekiem, który no podchodzi do tego, że kurczę, no jeżeli komuś coś powiedziałem, to moje słowo chyba jest czegoś warte, tak? No jeżeli tak do tego podchodzisz, że chcesz zawsze mieć tą buźkę uśmiechniętą, że klient będzie zadowolony i mówiąc mu, panie, to będzie dobrze, to będzie trzymać. I zrobisz to tak, to ja uważam, że wtedy to, co tutaj jest, to się nie liczy, tylko się liczy to, co tu jest. Bo czasami ktoś powie, a to jest strata czasu. Tu jest, są godziny, które marnujesz na to, że ty to szukasz, bo lepiej by było w łatę zrobić, czy cokolwiek takiego. Moje zdanie jest takie. Można zrobić coś takiego, że jako punkt sporczy wpierdzielić się w łatę, ale nie załóżmy sto procent, czy tam załóżmy osiemdziesiąt procent jest w łapę, a jakieś tam resztę są tylko tam jakieś są w krokwie, bo się trafiło i już. To jest moje zdanie. Wy możecie mieć inne zdania, ludzie mają inne zdania. Ja wiem jedną rzecz. Jeżeli tu sobie wiercę, to woda jak spływa, to ona płynie tu. Tu, tu woda sobie płynie. Więc ja wolę wkręcić się tu, doszczelnić uszczelniaczem dekarskim, mieć święty spokój. A to jest taka retrospekcja moja dla was już. Teraz bierzemy się za kolejny etap. Mamy już pewne rzeczy powyznaczane, moi drodzy. To bierzemy sobie i wiercimy. Bierzemy sobie takie wiertełko, może być dłuższe, szóstka, ósemka i nawiercamy sobie. I jednocześnie jak będziemy szli, to dokręcamy sobie. Tu mamy zaznaczone Gdzie idzie belka? Że to będą dwie szyny po całej długości od lewej do prawej. To nie ma problemu. Zobaczcie sobie. Zanim to jeszcze będzie dokręcone. Je belka? Jest. I to jest twoje bezpieczeństwo i twoje dobrze, twoja dobrze wykonana praca, mój drogi instalatorze. Więc na to warto zwrócić uwagę, że wykonujemy coś w taki, a nie inny sposób. Że robimy coś dobrze. I już, o tam kolega sobie coś podorysowywał jeszcze. No i co? E, straciliśmy z pół godziny czasu, żeby odkręcić, sprawdzić dwie osoby, zakrętarki, wkrętarki, bity ósemki, siódemki. No i teraz jechane. Tam później gumki podoszczelniać, podokręcać, e, uszczelniaczem dekarskim, czyścikiem przejechać. No, trochę takich głupotek, ale głupotki to głupotki, trzeba po prostu zrobić swoje i tyle. Tu czasami jest tak, że można wziąć i wykręcić farmer i w to miejsce wkręcić sobie szpilkę dwugwintową, będzie idealnie. A dlaczego go tak łapię? No dlatego, że jeżeli coś mi gdzieś nie wyjdzie, gdzieś będzie mi brakować jakiegoś tam punktu podporu, no to wtedy już mam łatę, tak? Tak też można rozwiązywać sobie pewne rzeczy. Ewentualnie wypuszczamy sobie dalej i kręcimy sobie w belkę, ale to wszystko zależy od Was. Wy jesteście kierownikami. Ja czasami robię tak, czasami tak. Czasami wypuszczam, w zależności od terenu, umiejscowienia, gęstości, grubości. To, co mogę przeanalizować, to sobie przeanalizowuję i wyciągam sobie wnioski. No i jak na razie to spoko wyciągam te wnioski z tego wszystkiego. Więc bierzemy i robimy. Prosta robota, nie? No tak, każda praktycznie. Na początku trudna, ale z czasem im więcej zrobicie tego, tym wam będzie łatwiej. I taka instalacja z dobrymi chłopakami. Dzień, półtora, dyszka zrobiona na takim dachu. Może nawet szybciej. To wszystko zależy od waszego zaangażowania. No. Dajesz, maleńka. Dajesz, widzowie tego pra... Ale ją żeś dociągnął ładnie. Mm. Dałbym ci piątkę, ale dam ci za to szóstkę. Tak ładnie ściągnęła, że mm.
Mało która tak ładnie ściąga.
Miodzio. Miodzio, ale widziałem, że już miała problem z wejściem. Taka ciasna. Posmaruj, bo nie pojedziesz. A wiesz, że jest na to sposób, żeby one lepiej wchodziły?
A potem?
Nie. Mydłem.
A potem byś przeleciał, to też by poszło jak tym, co mamy nawet.
Przynieś. Smaruj.
No nie będę łaził teraz.
To drugą stronę stawotem. Ok? Teraz, moi drodzy, podczas profilowania Zobaczcie sobie, jaka jest różnica. Tam jest dwanaście centymetrów, a tu po środku jest ze trzy centymetry do góry.
Zakrętarka przechodzi.
Tamta strona już, no, tak zakrętara przechodzi. Tutaj to już w ogóle zakrętara przechodzi. No jest tak. Takie są dachy niestety. Ale to wiadomo, no, stare konstrukcje, no to nie ma co się dziwić. Już.